Tak, zadomowić się już zdążyłem, pracuje mi się tutaj bardzo dobrze. Trafiłem na jednostkę bardzo dobrze zorganizowaną, na dobrych, bardzo dobrych policjantów. Oczywiście jeszcze muszę się dużo rzeczy poznać, wielu ludzi, bo trudno nauczyć się chociażby nawet samych imion policjantów, których aż tylu jest w tej jednostce przez okres miesiąca. Natomiast myślę, że już pracuję normalnie i jestem z tego bardzo zadowolony.
W jednej z publicznych wypowiedzi chwalił pan swojego poprzednika, pana Roberta Wodejkę. Rozumiem, że pan jest zadowolony z efektów jego dotychczasowych prac, no co prawda niedługich w tej jednostce, no ale jednak chyba zostawił po sobie jakiś ślad w tej jednostce.
Tak, ja oceniam poziom pracy jednostki, nawet patrząc przez pryzmat mierników, które wyznacza nam do zrealizowania Komenda Główna i Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu. Oceniam tą pracę bardzo dobrze, natomiast również bardzo dobrą oceną tej pracy jest to, że pan Robert Wodejko był żegnany przez włodarzy lokalnych, czyli władze samorządowe. Bardzo miło i bardzo był chwalony za efekty swojej pracy, więc również jest to jakaś miarodajna ocena tego, że i pan Wodejko, a przede wszystkim cała komenda, bo to nie sam pan komendant pracuje, ale na pana komendanta pracują policjanci i pracownicy cywilni, a więc to świadczy o tym, że ta praca jest wykonywana na bardzo dobrym poziomie. Ja myślę, że kierunki pracy policji wyznaczone mamy już odgórnie, bo naszym głównym zadaniem jest dbanie o bezpieczeństwo na terenie powiatu, na którym działa każda jednostka, w tym przypadku na terenie powiatu oleśnickiego. Więc nasza praca będzie ukierunkowana przede wszystkim na zapewnienie bezpieczeństwa. Oczywiście to bezpieczeństwo zależy też od tego, co się na terenie danego powiatu dzieje, więc w zależności od tego, jakie zdarzenia będą występowały, takie będziemy podejmowali kroki, aby tym zdarzeniom zapobiegać. Dlatego też szczególny nacisk będziemy chcieli nałożyć na prowadzenie działalności profilaktycznej, czyli na uświadamianie lokalnemu społeczeństwu, jakie zagrożenia na nas czyhają i co robić przede wszystkim, żeby nie stać się ofiarą przestępstwa czy wykroczenia.
Jak ocenia pan poziom bezpieczeństwa w powiecie oleśnickim, bo wskaźniki to jedno, a czasem rzeczywistość to drugie. Czy mieszkańcy powiatu oleśnickiego w porównaniu na przykład do powiatu ostrzeszowskiego, w którym pan wcześniej działał, uważają, że ich poziom bezpieczeństwa jest większy, czy też może mniejszy?
Wydaje mi się, że oczywiście poziom zagrożenia jest tu nieco wyższy niż w powiecie ostrzeszowskim, bo powiat oleśnicki jest powiatem większym. Mamy tutaj więcej miast, więcej ludności. Przede wszystkim też zagrożenie generuje bliskość Wrocławia, więc bardzo dużej aglomeracji. Natomiast poziom zagrożenia, myślę, że i jakie przestępstwa grożą, jest dosyć podobny do tego, który był w Ostrzeszowie.
Więc myślę, że tutaj nie trzeba się szczególnie obawiać, gdyż nie zauważyłem, żeby były tu występowały tu szczególnie groźne przestępstwa. Także myślę, że jest to taka typowa głównie dolegliwość kradzieżami, włamaniem i na tym będziemy też chcieli główny nacisk w naszych działaniach ukierunkować.
Do tej pory Oleśnica nie miała zbyt dużego szczęścia co do długości pełnienia funkcji przez komendantów. Czy pan nie ma trochę obawy, że no taka dziwna dość tradycja zwierzchników policji zawita także znowu do Oleśnicy, że będzie pan bardzo krótki czas pełnił swoją funkcję?
W ogóle o tym nie myślę. Ja myślę przede wszystkim o tym, żeby tutaj prawidłowo realizować zadania nałożone przez naszą jednostkę. A więc czy ja tu będę pół roku, czy ja będę rok, czy dwa, czy lata, to jest najmniej istotne. Ważne, że ja i moi podlegli policjanci, żebyśmy dobrze wykonywali nałożone na nas zadania, tak aby na terenie powiatu oleśnickiego było po prostu bezpiecznie.
I ma pan już jakieś zakamarki w powiecie oleśnickim, może w samej Oleśnicy, które panu szczególnie przypadły do gustu?
A ogólnie Oleśnicę znam już bardzo długo, bo mam tutaj rodzinę i od najmłodszych lat przyjeżdżałem tutaj na wakacje, więc to nie jest tak, że jestem tutaj obcym człowiekiem, który kompletnie nie zna terenu. A znam Oleśnicę dosyć dobrze, a szczególnie pod względem historycznym jest to piękne miasto posiadające swój wspaniały zabytek w postaci zamku, ale również okoliczne pałace. A mamy przepiękne obiekty w okolicach stawu, czyli obiekty sportowe, miejsca do uprawiania sportu. Pamiętam z lat młodości, że jeździłem również wypoczywać nad basenem i nad stawem w Boguszycach, a więc no są tutaj piękne miejsca, z których naprawdę warto korzystać, a my będziemy robili wszystko, aby ten wypoczynek był bezpieczny, aby dojazd do tych miejsc wypoczynku był bezpieczny, żeby wszyscy czuli się tutaj bezpieczni po prostu. Ja przede wszystkim apeluję do wszystkich, żeby nie bali się do nas dzwonić i zwracać z różnymi sprawami. Jest tak często, że w przypadku zgłoszenia policjanci jadą na miejsce, nikt z nami nie chce często rozmawiać w obawie przed, nie wiem, zemstą złodziei, przed tym, że będzie źle naznaczony jako osoba, która donosi policji. To nie jest tak. Jeżeli my sobie nawzajem nie będziemy pomagać, nie będziemy przekazywać tych informacji, to my będziemy jako policjanci mieli znacznie bardziej utrudnione możliwości, żeby wykryć sprawców przestępstw, wykroczeń. Więc dlatego apeluję, żebyśmy poczuli się wspólnie jako osoby odpowiedzialne za to bezpieczeństwo i na równi współpracowali tak, ażebyśmy faktycznie czuli się tu bezpiecznie.
MojaOlesnica.pl.